Właśnie poznaliśmy tytuł czwartego Spidermana z Tomem Hollandem w roli głównej. Co skrywa się za tytułem? To w dzisiejszym odcinku. Mamy w końcu datę premiery Beyond the Spider-Verse, czyli najlepszej animacji ze Spider-Manem w roli głównej, jaką kiedykolwiek widziałem. Coyote vs Acme został oficjalnie odratowany, natomiast Nintendo ujawniło datę premiery aktorskiego filmu Legenda Zeldy. Ruszyły zdjęcia do trzeciego sezonu serialu Ród Smoka, a Jennifer Salke, czyli szefowa Amazon MGM, odchodzi ze stanowiska. Tym samym Rings of Power został potencjalnie uratowany. No dobra, dzisiaj o tym wszystkim, ale najpierw porozmawiamy sobie o trzecim sezonie 1670, bo drugiego sezonu jeszcze nie dostaliśmy, a tu ni z gruchy, ni z pietruchy i nie jest to prima aprilisowy żart. Netflix oficjalnie ogłosił trzeci sezon. Za pomocą social media Netflix potwierdził dzisiaj, że powstanie trzeci sezon serialu 1670. Niestety będziemy musieli trochę poczekać, bo data premiery na razie jest bliżej nieokreślona w roku 2026. Polski Instytut Sztuki Filmowej już w lutym nakierowywał widzów na to, że 1670 będzie miał kolejny sezon. We wspomnianym instytucie pojawił się wniosek o dofinansowanie na nowe odcinki 1670, no i każdy mógłby sobie pomyśleć, no chodzi o drugi sezon. Nie, bo w tym momencie drugi sezon już był nagrany. Natomiast teraz przechodzimy do smutnej wiadomości, ponieważ Blade prawdopodobnie został na dobre skasowany. W październiku 2024 Marvel usunął Blade'a z kalendarza premier kinowych. No, wszyscy myśleliśmy, że po prostu film ma przerwę. No i tutaj dla przypomnienia, Kevin Feige ogłosił Blade'a w 2019, czyli 6 lat temu, podczas San Diego Comic Con, w roli tytułowej i głównej Mahershala Ali. Od tamtej pory film był po prostu dosłownie i w przenośni w piekle. Mieliśmy chyba ze 6 scenarzystów, ze 4 reżyserów, no i ostatecznie Mahershala Ali pojawił się jako Blade w scenie po napisach w Eternals i tylko jako głos. Od tamtej pory nadal grzecznie czekamy, no ale wygląda na to, że nigdy się nie doczekamy, bo jak teraz nie powstanie, to znaczy teraz mam na myśli przed końcem Multiverse Sagi, no to już go nigdy nie dostaniemy, bo będzie już po prostu za późno. Oczywiście Blade może pojawić się w takich widowiskach jak przygotowywany przez MCU Midnight Suns oraz Avengers Doomsday i Secret Wars, bez konieczności posiadania swojego solowego filmu.
Nie wiem jak wy, ale ja już się z tym pogodziłem. Od bardzo dawna wam powtarzam, że Blade, no umówmy się, raczej nie powstanie, bo gdyby miałby powstać, to już dawno by powstał. No ale problemy związane z filmem, no niestety były mocniejsze niż chęć zrobienia tego filmu. Przechodzimy do następnego newsa. Jennifer Salke odchodzi z Amazon MGM. No i możesz sobie pomyśleć, a co mnie to obchodzi? To w końcu jakaś tam zwykła babka. No nie, chodzi o to, że jest to jedna z najważniejszych babek, jeżeli chodzi o prawomocnictwo w Amazon MGM. Jennifer Salke była przewodniczącą wytwórni, no teraz niestety albo istety odchodzi ze swojego stanowiska. To odchodzi to trochę na wyrost, ponieważ chodzi o to, że założyła swoją własną firmę produkcyjną czy producencką i będzie miała jakby wyłączność na projekty związane z Amazonem. Ale za jej czasów powstały takie perełki jak Rings of Power. No i ewidentnie jest to jeden z najdroższych seriali, jakie kiedykolwiek powstały, no i jak wiadomo, jeden z najlepszych seriali, jakie kiedykolwiek powstały. No i na tej fali sukcesu, oczywiście tutaj cudzysłów musicie zauważyć, chyba ktoś stwierdził, że pora odpuścić. W Amazonie pracowała od 2018 roku i nadzorowała takie projekty jak Roadhouse, Na samą myśl o tobie czy Saltburn, no i wspomniany Rings of Power. Z ciekawszych wiadomości, nikt nie zajmie jej stanowiska, bo Amazon stwierdził, że to, czym się zajmowała, będzie rozdystrybuowane, o, trudne słowo, udało się za pierwszym razem, pomiędzy innych współpracowników. Także nie trafimy z deszczu pod rynnę. Kolejna dobra wiadomość będzie dla fanów fantasy, bo właśnie rozpoczęły się zdjęcia do trzeciego sezonu serialu Ród Smoka, czyli spin-offu Gry o Tron. Oprócz informacji o początku zdjęć dostaliśmy też nowe nazwiska, które wystąpią w tym serialu, m.in. Tommy Flanagan czy Dan Fogler. No i tutaj przypomnę, Ród Smoka to spin-off, a właściwie prequel Gry o Tron, który się dzieje mniej więcej 200 lat przed wydarzeniami z Gry o Tron, gdzie ród Targaryenów jest u szczytu swojej władzy, ma chyba 15, 16 czy okej, mniej niż 20 smoków, bo nie jestem pewien dokładnej liczby. No i sieje po prostu spustoszenie tam, gdzie chce siać spustoszenie. No i tyle. Serial teoretycznie ma się kończyć na czymś, co nazywa się Tańcem Smoków. No i kolejna słodko-gorzka wiadomość, ponieważ Nintendo ogłosiło za sprawą swojej aplikacji Nintendo Today datę premiery live action filmu Zelda. Słodko-gorzka. Dlaczego słodka? No bo ogłosili datę premiery. Dlaczego gorzka? Bo musimy czekać aż do marca 2027 roku. No ale spokojnie, czas szybko zleci. Reżyserem filmu będzie Wes Ball, który ma na swoim koncie trylogię Więźnia Labiryntu oraz Królestwo Planety Małp. Jednym z producentów filmu będzie Shigeru Miyamoto, czyli jeden z twórców gry. Czy Takahashi Tezuka będzie kolejnym producentem? No nie wiem, czas pokaże. Na razie dowiedzieliśmy się o jednym. Kolejny news. Coyote kontra Acme został oficjalnie odratowany. Jest to hybryda akcji i live action, który opowiada o Kojocie kontra Acme. No, nie jest to żadna niespodzianka. Nowym dystrybutorem filmu będzie Ketchup Entertainment, czyli dystrybutor filmu Porky i Daffy ratują świat. Jak podało Hollywood Reporter, teraz Ketchup Entertainment przejęło prawa, czy wykupiło sobie prawa do dystrybucji tego filmu na całym świecie. Tylko na razie nie mamy konkretnej daty premiery. Mam nadzieję, że film osiągnie gigantyczny sukces, aby pokazać tym ćwokom z Warner Bros., że niepotrzebnie robią film za kilkadziesiąt milionów dolarów, później sobie odpisują go od podatku. Zresztą ciekawi mnie jedna kwestia. Odpisali go od podatku i teraz go sprzedają? To jak to działa? To najpierw sobie odpisali od podatku, zgarniając trochę kasy i teraz go jeszcze raz sprzedają? Nie wiem, jak to działa. Jeżeli znasz się bardziej na tych niuansach niż ja, no to daj mi znać w komentarzu poniżej. No i tym sposobem przechodzimy do jednego z tematów dnia i chciałbym Was zapewnić, nie, to nie jest prima aprilisowy żart, ponieważ sama informacja pojawiła się jeszcze 31 marca. A mówię tutaj oczywiście o Beyond the Spider-Verse. Mamy konkretną datę premiery, a jest to 4 czerwca 2027 roku. No i teraz uwaga, bo pierwotnie film miał trafić do kin w zeszłym roku, czyli w marcu 2024 roku, no ale został opóźniony na czas nieokreślony. Chodzi o to, że twórcy chcieli zrobić z tego animację idealną. No okej, mają wysoko postawioną poprzeczkę i ja mówiłem od wielu miesięcy, że ja chętnie poczekam, ale właśnie żeby animacja była i historia przede wszystkim perfekcyjna. No i wygląda na to, że twórcy mają już tą perfekcyjną historię, a teraz badają, teraz zajmują się animacją. Informacja pochodzi z CinemaCon, który właśnie się odbywa, także codziennie będziemy dostawali naprawdę soczyste kąski. W pierwszy dzień był dniem Spidermana, no bo Sony miało swój panel.
Pierwsze dwie części zrobili Phil Lord i Chris Miller. Niestety dla nich pojawiły się oskarżenia o nieprzestrzeganie przepisów pracy i zmuszanie animatorów do pracy przez kilkanaście godzin dziennie. I kilkanaście mam na myśli kilkanaście, 15, 20 godzin dziennie, co wydaje się trochę ekstremalne, no ale takich oskarżyli. No więc teraz za film odpowiadają inne osoby i mam nadzieję, że ich wizja zostanie dopełniona, albo przynajmniej wizja Lorda i Millera zostanie jakby przekazana w trzecim filmie. Reżyserami trzeciej części jest Bob Persichetti i Justin Thompson. Na szczęście obaj panowie byli związani z poprzednimi filmami, także powinno być dobrze. No i temat dnia, na który już prawdopodobnie trafiliście, czyli czwarta część Spidermana. Oficjalnie znamy tytuł filmu, a jest to Brand New Day, czyli w wolnym tłumaczeniu zupełnie nowy dzień. Jest to adaptacja komiksów, to znaczy jest taka seria komiksów i to nie mała seria komiksów, która ma dokładnie taki sam tytuł. No i fakt, że takie coś jakby dostaliśmy, no to już pewnie wiecie. Ale co kryje się za tym tytułem? Część tej historii mamy już w MCU, bo mówi o tym, że wszyscy zapomnieli, kim jest Spider-Man, to znaczy kto kryje się za maską Spidermana. Peter Parker czuje się samotny, MJ nie wie, kim jest Spider-Man, Ned Leeds nie wie, kim jest Spider-Man, jest po prostu sam, czyli wszystko zaczyna się od nowa. No i Tom Holland podczas CinemaCon 2025, dosłownie jak nagrywam ten materiał wczoraj, wyszedł na scenę i powiedział, że będzie to kompletnie nowy początek dla Spidermana. Będzie to taki soft reboot przygód Spidermana. Komiksowy Brand New Day to taka seria z 2008 roku, która pokazuje konsekwencje wydarzenia, które spowodowało, że wszyscy zapomnieli, kim jest Spider-Man. No i to już mniej więcej widzieliśmy w No Way Home. Film jednak zbyt blisko nie będzie trzymał się oryginału, no na przykład z tego powodu, że w komiksach to wydarzenie zakończyło małżeństwo Petera i Mary Jane. No a jak doskonale wiecie, jeżeli chodzi o filmy, to taka rzecz się nie wydarzyła, Peter dopiero jakby zaczyna studia. Potwierdzono reżysera, jest to Daniel Destin Cretton, czyli gość, który był reżyserem Shang-Chi i Legendy Dziesięciu Pierścieni. Za scenariusz odpowie Erik Sommers i Chris McKenna, czyli twórcy fabuły No Way Home. Data premiery ustanowiona jest na 31 lipca 2026. Zdjęcia powinny rozpocząć się dosłownie lada moment. No i pamiętajcie, jak to było z tymi wszystkimi przeciekami dotyczącymi poprzedniej części. Mieliśmy chyba z 8 różnych tytułów i wiecie, z 10 różnych dat premier, także nie przywiązujcie się, aczkolwiek uważam, że Mimo że data może się przesunąć, to tytuł zostanie. Na razie.